Ale gorąco i dym, uf. Straż pożarna jest tu kto? 8 to jaka? O, 9, 9 ogień, więc kolega miał rację. A wiecie, że jest jeszcze jeden numer, po który można?
Ja jestem kolegą. 112 Michał.
Tak jest.
Wiedziałam to przecież.
No, jesteście mądre.
1, 1, 2. Ja wiedziałam.
112. A potem możecie dzwonić i do policjanta, i do strażaka, i do lekarza, tak?
Ja!
Na 112, prawda?
Ale jestem
Czyli ratujemy ludzi, ratujemy koty, ratujemy psy. A co jeszcze straż robi? Jeszcze.
Gasi pożary.
Co jeszcze robi?
Jak się samochody jeźdzą.
Bardzo dobrze.
Jeszcze jak samochód jedzie tak szybko i może spowodować wypadek, to wtedy trzeba ugasić.
To jest wtedy, kochani ci moi, to jest to, że jak ci dorosłe, te duże osoby jeżdżą samochodami, a oni używają telefonu podczas jazdy, którego nie wolno robić. Odbierałem i widziałem, że telefon dzwoni. I nasz telefon na 998 jest czerwony. Odebrałem i rozmawiam. Ja tak słucham, straż pożarna 998, słucham, co się dzieje. A ta mała dziewczynka z drugiej strony miała za 6 lat. Ona powiedziała, panie strażaku, chomika zgubiłam. Ja mówię, chomika zgubiłaś? Powiedz, dziewczyno, gdzie ty mieszkasz, a my wjeżdżamy do ciebie i odnajdziemy tego chomika dla ciebie. Ona podała mi adres, gdzie mieszka, bo to jest bardzo ważne dla nas. A my wyjechaliśmy dużym czerwonym wozem strażackim, bo dojechaliśmy do jej domu, a chomik nie myje sobie włosów. A wiecie, co ja potem pomyślałem? Pomyślałem sobie ja tak. Może jest w umywalce. Poszedłem do umywalki, patrzę, a chomik nie myje sobie ząbków. O, to samo co moje córka. Cześć, Julia. Cześć. My zrobimy tak, słuchaj, chodź tu, Julcio. My zrobimy tak, słuchajcie, że udajemy na niby, że tutaj się pali. Pali, jest ogień, płomienie, gorąco, dużo śmierdzącego, niedobrego dymu.
Nie fuja!
A ty, a wiecie, co Julia zrobi? Julia was uratuje. A wiesz, jak Julia was uratuje? Ona zadzwoni do mnie, tak? I ty mi powiesz, że tu jest pożar, a że tu gdzie my jesteśmy, wtedy ja wiem. Potrafisz to zrobić, myślisz? Tak?
Pana.
Tak. No to chodź tutaj, Julcio.
Pana.
No, momencik. Ty jesteś w przedszkolu. Uratujesz koleżanki, kolegów, a nauczycielki nawet.
A ja jestem śmierdzącą.
A ja jestem tutaj, tak, Julcio?
A ja jestem śmierdzącą.
Ja jestem tu. Ja jestem we straży tutaj. Ja jestem w domu strażaka, gdzie są wozy i inni strażacy.
No i myję.
A ja nie wiem, że tutaj się pali. Julcia wie, a Julcia do mnie zadzwoni. A Julcia, aby zadzwonić do mnie, powiesz mi trzy takie cyfry. 9, 9, 8. A będę wiedział, że dzwonisz do mnie, dobra? Okej, super. A wiecie, co my robimy we straży, jak nie ma pożarów?
Tak, a ja jestem śmierdzącą szczurą.
Nic! Nic nie, na poważnie, wiesz, co my robimy?
Jestem śmierdzącą.
Oglądamy Toy Story.
9, 9, 9, 9, 8.
998, ktoś potrzebuje pomocy strażaków, słuchajcie.
No.
Halo, straż pożarna 998, słucham. Co się dzieje?
Chyba się pali, chyba się pali.
Pali się na dachu? A gdzie się pali na dachu?
Niedaleko, niedaleko stąd.
Niedaleko stąd. A gdzie jesteś, kochana?
Ja teraz jestem
Tak. Gdzie jesteś, kochany? Jesteś w domu czy w przedszkolu?
w domu.
A w domu jesteś? A gdzie mieszkasz? Jaka ulica?
Przygodna.
Przygodna. Dobrze, to ja już wiem, że pali się dom na ulicy Przygodnej. My już wyjeżdżamy do ciebie, dobrze? Dziękuję bardzo, dobrze zrobiłaś, że zadzwoniłaś do nas. Dziękuję bardzo. Papa. Papa.
Pa, pa.
No, super, już wyjeżdżamy. I my tam, i do ciebie.
A jeszcze kocyk.
Brawo dla Julci. Super. Super, super. Piotrek, Piotrek, odwróć się, bo plecy do publiczności nie za bardzo tego. Piotrek teraz zrobi to samo i Piotrek będzie robił to dla wszystkich chłopców, dobra? Wiesz już, co robić?
Ja jestem chłopcem.
Super. A wiem.
Ja też, ja też, ja też.
Dobra.
Wszyscy są chłopcami.
Jaki numer mi powiesz, żebym wiedział? 9, 9,
8, 8.
8, jak ogień. Dobra. Okej, a wiecie, co ja robię teraz? Oglądam Toy Story 2. Okej, idziemy, ja czekam.
Ja oglądam.
8, 1.
O! Telefon dzwoni znowu. Ktoś potrzebuje strażaków. Halo, straż pożarna 998, słucham. Co się dzieje?
Pali się pożar.
Pali się pożar.
No,
<clears throat> Pali się pożar? O mój Boże, a gdzie ten pożar się pali? Gdzie jesteś?
W przedszkolu.
W przedszkolu jesteś? W którym przedszkolu? Bo jest dużo przedszkoli w Białymstoku. Jaki numer?
2.
Jesteś w... Dobra, w przedszkolu numer 2 w przedszkolu się pali. Rozumiałem. Dziękuję bardzo, że zadzwoniłeś. Bardzo dobrze zrobiłeś. Dziękuję bardzo. Pa, pa.
Już jedziemy.
Pa. No i żółwik dla Piotra i brawa też. Super. Powiem tak, straż pożarna jest tu kto, a potem wy wszyscy razem, że tutaj jestem. Dobrze? Dobrze. Okej. Spróbujemy. To jest tak jak naleśnik. Nigdy nie pójdzie pierwszy raz dobrze. Okej. Ja was nie widzę, nie słyszę. Jest pożar. O. <coughs> Ale dym. Straż pożarna, jest tu kto?